Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu opony całoroczne i zimowe. YouTube mi podpowiedział taki filmik i pomyślałem sobie, że Wam podlinkuję ten filmik. Lubię takie porównania. Oczywiście to nie jest to porównanie, które będzie nie jest wykonane w jakiś sposób profesjonalny, ale całkiem ciekawie to wyglą- wygląda. Mamy dwa Dodge Ramy, ten sam model, silnik diesla. Chłopaki mówią, że ważą praktycznie identycznie około ośmiu tysięcy funtów. Jeżeli dobrze policzyłem, to ponad trzy i pół tony. No i słuchajcie, ten srebrny ma fabryczne opony całoroczne od Firestone'a. Natomiast do tego założyli koła opony zimowe od Falkena. No i tu na tym srebrnym mamy Firestony właśnie całoroczne, a tu mamy od Falkena zimówki. No i chłopaki generalnie zrobili dwa testy. Wyjazd pod górkę i hamowanie z górki. No i tu mamy tę górkę. Srebrny Dodge już stoi na dole. No i na pełnej pycie wyjazd do góry i zmierzenie czasu. Jest włączone cztery razy cztery i włączona trakcja. No i oczywiście, tak jak mówię, to nie jest profesjonalny test, mierzyli to zwykłym stoperem w komórce, no ale wynik jest dosyć ciekawy. Zobaczcie, najpierw tego Dodge'a srebrnego będą mierzyć do tego momentu, co gość stoi, włącza cztery razy cztery, no i właśnie tłumaczy, że nie wyłącza trakcji. No i czas start, srebrny Dodge na całorocznych. I pełna pyta do góry i dosyć mocno nim rzuca. No i czas stop, prawie osiemnaście sekund. No i ten sam test, tylko teraz granatowy Dodge na dole i pełna pyta do góry. Tak samo cztery razy cztery z włączoną trakcją. Też go delikatnie gdzieś tam zarzuciło, ale widać od razu, że idzie jak burza. No i czas około dwunastu sekund, czyli około sześciu sekund różnicy. No i teraz hamowanie na tej samej górce, tylko w dół. Rozpędzili się do trzydziestu mil. I to był srebrny. I teraz to samo, tylko granatowy.
No i potem chłopaki zmierzyli takim przyrządem i wyszło im dwadzieścia dziewięć stóp, czyli około dziewięciu metrów. No dobrze, moi drodzy, czekam na wasze opinie. Ktoś powie, no jak było widać, całoroczna też wyjechała i do tego pod górkę, no ale tutaj jeszcze było cztery razy cztery. Niemniej jednak wiadomo, że są zwolennicy całorocznych, są przeciwnicy całorocznych. Myślę, że jest wszystko pięknie, ładnie, jeżeli nie mamy żadnych sytuacji krytycznych. Natomiast gdyby się natrafiła, nie daj Boże, jakaś taka sytuacja, a wystarczy też wejść na, na niejeden filmik na Stophamie, gdzie prawdopodobnie zawiniły właśnie opony. Także mimo wszystko wydaje mi się, że bezpieczeństwo ponad wszystko. Jak wiecie, jak mówiłem, i sam jeździłem na całorocznych, ale zawsze miałem z tym problem i myślę, że nieraz o tym mówiłem w swoich filmikach. Teraz, kiedy mam założone zimówki na Maździe, po prostu czuję się bezpieczniej. Nawet może nie ja, bo mało tym autem jeżdżę, ale czuję, że czuję się lepiej, że puszczam żonę autem na zimówkach. Naprawdę. Obyśmy jeździli wszyscy bezpiecznie. Trzymajcie się.